Karolina Filipkowska z nami z najnowszą prognozą pogody. Dzień dobry, Karolino.
Dzień dobry.
Czy powtórzy się taki dzień jak wczoraj, taki wieczór? <laughs> Bo końcówka wakacji i wiele osób przyznaje, że to był jeden z piękniejszych wieczorów, bardzo ciepły, ciepły, przyjemny wiatr. Taki jak powinien być latem.
Ciepło dziś też będzie, ale nie wszędzie. Już zacznie się zmieniać cyrkulacja powietrza. Zachodnia część Polski z trochę niższą temperaturą. Za to na wschodzie, głównie na krańcach południowo-wschodnich w dalszym ciągu w sumie będziemy ostrzegać przed bardzo wysoką temperaturą przekraczającą trzydzieści stopni, ale to nie koniec tych złych informacji pogodowych, bo do tego jeszcze we wschodniej części Polski mocno będzie wiał wiatr, porywy do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Będą też występować wyładowania atmosferyczne. Już teraz dość mocno wieje w górach. Zobaczmy mapę i zobaczmy, jak to dokładnie będzie wyglądać, bo niestety najlepszych informacji pogodowych nie mamy. Polska jest pod wpływem układu niskiego ciśnienia. Przez nasz kraj będzie przemierzać front atmosferyczny, front deszczowo-burzowym, burzowy i do tego jeszcze w kolorze niebieskim, co oznacza, że ściągnie do nas chłodniejsze masy powietrza. Ale w Warszawie chłodno nie będzie. Dziś maksymalnie na termometrach nawet trzydzieści jeden stopni. Kijów, tu także gorąco i bezchmurne niebo do trzydziestu dwóch stopni. Ankara trzydzieści jeden, Ateny trzydzieści trzy, ale w Rzymie tylko dwadzieścia trzy stopnie i będą występować wyładowania atmosferyczne. Początek dnia w Polsce, szczególnie na wschodzie, ze sporą ilością pogodnego nieba, tu miejscami nawet bezchmurne niebo. Za to lokalnie w południowej części Polski, na krańcach zachodnich więcej chmur. W tym momencie jeszcze bez opadów, to będzie się zmieniać, ale mglista aura w pasie od Zielonej Góry po Szczecin, tam widzialność dość mocno ograniczona, także apel do kierowców o ostrożną jazdę samochodem. W trakcie dnia apel o rozwagę. No i tutaj w wielu miejscach Polski, Opolszczyzna, ziemia łódzka, krańce północno-wschodnie i północno-zachodnie, tam mogą wypiętrzać się burzowe chmury, może zrobić się niebezpiecznie. Wiać mocniej będzie we wschodniej części Polski, porywy do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Do zobaczenia.